Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Cię bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu, wyjątkowym, ponieważ pojutrze, w niedzielę, zaczyna się Wielki Tydzień. Najbliższa niedziela to tak zwana Niedziela Palmowa, która przypomina nam o niezwykłym wydarzeniu z życia Pana Jezusa, o Jego ostatnim tygodniu. Przypomina nam wjazd, uroczysty wjazd Pana Jezusa do Jerozolimy, do świętego miasta, do najważniejszego miasta dla wszystkich Żydów, dla wszystkich w Izraelu. Przypomnijmy sobie, jak to wyglądało.
Nazajutrz wielki tłum, który przybył na święto, usłyszawszy, że Jezus przybywa do Jerozolimy, wziął gałązki palmowe i wybiegł mu naprzeciw. Wołali Hosanna, błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie, oraz oto Król Izraela. Jezus znalazł osiołka i dosiadł go, jak jest napisane. Nie bój się, córo syjońska. Oto król twój przychodzi, siedząc na oślęciu.
Wielki Tydzień w tym roku będzie wyjątkowy. Tak jak mówiłem ostatnio, zapamiętacie go do końca życia. My wszyscy go zapamiętamy. Zobaczcie, nie można iść do kościoła, ale to nie znaczy, że nie przeżywamy świąt. Święta się odbędą. Spójrzcie, to jest niezwykłe, że bardzo dużo rzeczy wokół nas się zmienia, jest niepewnych. Nie wiemy, kiedy wrócimy do szkoły. Nie wiemy, czy za tydzień będzie można wyjść na ulicę, czy nie. Nie wiemy, czy będziemy zdrowi za 2 tygodnie, czy nie. Nie wiemy, co spotka naszych bliskich. Nie wiemy, kiedy będziemy mogli pójść do kościoła. Ale wiemy, że za trochę ponad tydzień jest Wielkanoc. Ona jest czymś trwałym. To jest najważniejszy punkt w ciągu całego roku liturgicznego, w ciągu całego roku. Nie ma nic ważniejszego ponad Wielkanoc, ponad święta wielkanocne. I to nam daje nadzieję, że z Panem Bogiem naprawdę jest coś pewnego, jest coś stałego. Tego się trzymajmy. Jak przeżyć Niedzielę Palmową, nie idąc do kościoła? Słuchajcie, w Niedzielę Palmową jest zawsze tłum ludzi w kościele. To jest jeden z takich dni, kiedy Kościół przeżywa oblężenie. Jest mnóstwo ludzi. Każdy przychodzi z palmą. A w tym roku nie możemy.
Zróbcie palmę. Zróbcie palmę w domu. Zaakcentujcie ten niezwykły dzień. Sięgnijcie do tradycji. Wysilcie swoją kreatywność. Zaproście swoich domowników, swoich rodziców, brata, siostrę. Zróbcie razem palmę. Nie wiem z czego. Może z papieru, może z plasteliny, może z niezwykłych rzeczy, które wam przyjdą do głowy. Zróbcie palmę, piękną, kolorową palmę. Może wam się uda zdobyć prawdziwą palmę. Nie wiem. Wiem, że jesteście w stanie bezpiecznie zrobić różne rzeczy. Zróbcie palmę. Postawcie ją na stole, w centralnym miejscu. Spotkajcie się w niedzielę palmową i świętujcie. Zaproście do tego swoich rodziców. Może to będzie chwila modlitwy. Może to będzie jakieś spotkanie. Nawet jak macie może siebie już trochę dość przez ten cały czas siedzenia w domu i patrzenia na siebie nieustannie, to jest, słuchajcie, niedziela. Zaczynamy Wielki Tydzień. Niezwykły czas. Czas, w którym się dzieją cuda, w którym się dzieją rzeczy niesamowite. Spotkajcie się razem. Przeczytajcie opis męki pańskiej, czyli to, co się czyta w kościele w niedzielę palmową, bowiem tuż po tym radosnym okrzyku Hosanna, kiedy ludzie witali Pana Jezusa z radością, witali Go, ciesząc się na Jego widok, to za kilka dni ci sami ludzie domagali się Jego śmierci. I tak jest też w naszym życiu, prawda? Często mamy taką huśtawkę od dobra do zła, od jakichś dobrych emocji do negatywnych. Kogoś kochamy, za chwilę jesteśmy dla niego wrodzy albo nawet nienawidzimy. Ta niedziela palmowa jest wielką lekcją dla nas, tego, żebyśmy byli prawdziwi. I tego Wam bardzo, bardzo życzę. I kochani, na koniec mam dla Was piosenkę. Oczywiście. Piosenkę, tym razem skoncentrowaną wokół niezwykłego słowa Hosanna. Słowo Hosanna jest w niedzielę palmową bardzo ważne. To jest ten okrzyk tłumu, który witał Pana Jezusa. Chciałbym, żebyście posłuchali pewnej piosenki zespołu Hillsong. Słuchaliśmy parę piosenek tego zespołu. Posłuchajcie tej piosenki w polskiej wersji. Jeśli ktoś chce usłyszeć oryginał, podaję link na dole. Ale posłuchajcie w polskiej wersji dlatego, żebyście zwrócili uwagę na słowa. Potraktujcie tę piosenkę jako modlitwę z niezwykłym tekstem. Może to będzie twoja jedyna modlitwa w tym czasie. Jeśli tak będzie, chociaż tyle, to będę się bardzo cieszył. Tego ci życzę, żebyś wszedł, żebyś weszła w ten wielki tydzień z Panem Bogiem. Chociaż na chwilę, chociaż na parę minut.
Życzę Ci dobrego dnia, trzymaj się zdrowo, dbaj o siebie i do zobaczenia jak najszybciej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Oglądam Króla chwały, w ogniu z nieba zbliża się, ziemia drży, ziemia drży. Oglądam miłosierdzie, miłość zmywa każdy grzech i słyszę śpiew, ludzi śpiew. Hosanna, Hosanna, Hosanna na niebiosach. Hosanna, Hosanna, Hosanna na niebiosach. Oglądam pokolenia powstające ze swych miejsc, z wiarą swą, z wiarą swą. I widzę przebudzenie, co nadchodzi do nas, gdy wielbimy Go, wielbimy Go. Hosanna, Hosanna, Hosanna na niebiosach. Hosanna, Hosanna, Hosanna na niebiosach. Ulecz serce, oczyść mnie.
Pozwól ujrzeć to, co ukryte jest. Naucz kochać tak, jak Ty mnie kochasz. Swoim sercem moje złam. W Twym królestwie żyć chcę i idę tam. Do wieczności zbliża mnie każdy dzień. Hosanna, Hosanna, Hosanna na niebiosach. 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 Hosanna na niebiosach.